Siema, dzisiaj pokażę, jak pobrać sobie Grim Klienta za darmo. Też wam pokażę moje ustawienia do Killaury, Backtracka i Fake Laga, żeby dobrze latać sobie na Killaurze, na przykład duele, anarchia i inne tryby. A więc co, patrzcie, żeby nie było. Full Grim Client, macie wszystkie opcje. Proszę bardzo. Pierwsze, co musicie zrobić, to kliknąć w pierwszy link w komentarzu, pobrać pliki. Później wszystko to sobie dajecie do modów, odpalacie Minecrafta, klikacie sobie prawy control i sobie tam wszystko sami ustawiacie. I sobie tam wszystko ustawiacie, konfigi, dosłownie wszystko. A teraz moje ustawienie do Killaury. Tutaj proszę, wszystko. Teraz moje ustawienie do Backtracka. Proszę. Aim Assista. I jeszcze oczywiście Fake Laga. Proszę. Dobra, pierwszy oponent. Na razie wam pokażę tylko Killaurę.
Daj nam pożyć jeszcze raz. Wszystkich goni ciągle czas. Nigdy nie zapomnij, jak inni ci pomogli wstać. To dla wszystkich żołnierzy, co zmarli, goniąc za marzeniem i odeszli za wcześnie. Nie będę krzywdził.
A więc to na tyle w tym filmie. Zostawcie lajka, suba, nara.